Hej, kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno, trochę jest, no nie wiem, a nie patrzyłam, ale dawno dla was nagrywam, przepraszam, moja szkoła jest to widzenie w mojej klasie, więc, <laughs> więc sorry, ale nagrywam dla was takie małe załączki, bo pokazywam moje złącze w pokoju. Świąteczną, bo mam sobie nowy kanał, troszkę kupiłam akcesoriów babki, nie pokazywałam wam, chciałam wam pokazać po prostu jak zrobię, więc e, no, ja wam pokażę, bo trochę się zmieniło w moim pokoju, sorry za syf, ale e, no, jakby musiałam mieć, a nie, miałam inny fajny piesek, ale no niestety się zepsuł. Jakby, i to jest kochani mój pan. No, ale no. Biureczko teraz jest tutaj. Oczywiście będę sobie, no, będę miała na niedługo pewnie, no. O, <laughs> za tylko poszłam, bo zobaczycie coś z tego nie mieliście, ale no. To jest do mojego kotka. No, tutaj miałam inna, tu mam sobie wszystko, które się nie zamyka i tu mam statyw do nagrywania TikToków. Ale no. I teraz wam pokazuję. Tak, tu mam do, jakby do makijażu, zaraz trochę świąteczne. Także kochani, tu jest do makijażu. Tu mam puszkę pełnego energetyku. Którą sobie zrobiłam. Proszę kochani, pięknie. Wszystko jest jak mega słodziutki. E, dobra, teraz wam tak pokażę. No tutaj nie ma nic za bardzo świątecznego. No tu jest jedynie mięso. A. E, to było. Jak coś, ja nie wiem, co to jest, nie patrzyłam nawet. Ja mam tutaj, przepraszam, teraz to jest osoba. No i tutaj to sobie widzicie, to jest ozdoba. Z był krzywo. No to sobie zrobiłam tak. No to jest tak. No i to jest tutaj takie coś. Także no. Ale kochani, jak się podobał wam filmik, pamiętajcie o łapkę w górę, zasubskrybować mega i do zobaczenia w następnym odcinku. I nie wiem, kiedy będzie, kochani, następny odcinek, ale na pewno będzie. A w te wakacje, no może nagram wszystko tak na YouTube, jak będzie chciała. Pojadę do niej, ale nie wiem, i może z moich urodzin będzie. Ale no nie wiem, jakby. I no i we wakacje na pewno będę dla was nagrywała. Także, to pa.